Uwaga, uwaga, red flag numer sto pięćdziesiąt siedem, czyli kiedy twój chłopak ufa każdemu z wyjątkiem ciebie. Byliśmy razem, wszystko było fajnie, uczuciowo, aż pewnego dnia mój ex stwierdził. Mój kolega powiedział, że chciałeś się z nim umówić na seks. No to ja mówię, pokaż screeny. On? Nie mogę. I mówię do niego, ten kolega od, od ponad roku na ciebie leci, a ty wierzysz w coś takiego? A on do mnie, oczywiście słyszę, słyszę, słyszę to, co zawsze słyszę. Ja oczywiście mam rację. Więc powiedziałem mu bardzo uprzejmie, tak jak zawsze to robię oczywiście, bo jestem bardzo uprzejmą osobą, w swoim stylu. Jeśli mi nie ufasz, to wypalaj. Najlepsze w tym wszystkim? <laughs> On się mnie pyta, mogę dokończyć kawę? Ja na to, pewnie, spoczko. <laughs> I kurde po prostu. A potem na dodatek poprosił mnie o książki, które mi pożyczył. Więc oddałem mu je tak, jak na to zasłużył. Rzucając nimi w jego kierunku jak świętą wodę na demona. I tyle go widziałem. I powiem tak. Czerwone flagi nie są ozdobą choinkową. Jak błyszczą, rzucaj nimi. Im szybciej, tym lepiej. <laughs> Napisz flagi, jeśli też miałeś kogoś, kto ufał całemu światu oprócz ciebie. Zawsze mogę zrobić z tego serię, bo mam dużo więcej ciekawych sytuacji, które po dziś dzień mnie bawią. Przy okazji dajcie znać w komentarzach, jakie wy mieliście przygody z eksami. Z chęcią się pośmieję, szczerze mówiąc.